Cześć, cześć! Z tej strony Alf, witam wszystkich fanów kreatywności. Na kanale, gdzie słowo to nie tylko słowo, a każdy piksel na ekranie to kawałek emocji. Dziś mamy przed sobą coś, co pozwoli nam szybko zbudować i uwidocznić ciekawe pomysły. Jak pewnie się domyślacie, zrobimy szybki fotomontaż, który w środowisku Photoshopa zająłby nam sporo czasu, zakładając, że mamy wprawę w posługiwaniu się narzędziami, które oferuje Photoshop. Dzisiaj zrobimy to w przeciągu 2 minut, a połowę mamy już za sobą. Remaker.ai to strona, dzięki której za darmo możemy dowolnie przekształcić każde zdjęcie. Strona oferuje jeszcze inne możliwości w podobnych kategoriach, ale teraz skupimy się na zmianie twarzy, tak zwanym morfingu, czyli płynnej technice przekształcania obrazu w inny. Za pomocą widocznych na ekranie prostych modułów załączamy wcześniej przez nas przygotowane dwa zdjęcia. Ja sobie wezmę na pierwszy rzut takiego starszego pana, którego połączę ze sławnym francuskim aktorem, czyli Jean Reno. Kolejno kliknę na zakładkę Zamienić. Teraz trzeba chwilę poczekać na efekt. Mamy pierwszy rezultat. Jak widzimy, nasz starszy pan przybrał francuskie znamiona. Ewidentnie można zaobserwować źródło francuskich korzeni. Pójdźmy dalej i odwróćmy nasze zdjęcia. Szybko uzyskujemy nowy efekt. Tym razem widzimy, że nasz Jean Reno został obdarzony polskim charakterem. Bez wątpienia w jego żyłach płynie polska krew. Tego typu rezultaty może w tej chwili zrobić dosłownie każdy, nigdy nawet nie stojąc obok Photoshopa. Czy to dobrze, czy źle? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Chodźcie jeszcze na chwilę do Photoshopa. Pokażę Wam na szybkości, jak można jeszcze dowolnie edytować takie zdjęcie, nie zagłębiając się w szersze możliwości, a tylko poprzez użycie samych filtrów. Tak naprawdę ogranicza nas tylko nasza kreatywność. Jeżeli spodobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę i komentarz pod filmem, to pozwoli mi rozwijać kanał o podobne treści. Tymczasem żegnam Was z minimalnymi emocjami i maksymalną kreatywnością.